Cześć, witajcie na kanale TCG Noobs. Dzisiejszy materiał będzie kolejnym z serii poświęconej nowemu dodatkowi Silver Tempest. W ostatnim materiale pokazaliśmy Wam, jakie nowości wprowadza ta seria, a teraz będę chciał Wam pokazać, pod jaką postacią możecie kupić karty z tej serii. Pierwszym, a zarazem najpopularniejszym zestawem będzie Elite Trainer Box. Zawiera on 8 boosterów, 5 koszulek z Alolan Vulpixem, 45 kart energii, taką instrukcję, gdzie będziecie mieli wylistowane wszystkie karty, 6 znaczników obrażeń, 1 krążek do rzucania, 2 znaczniki oraz 1 znacznik V-Star oraz pudełeczko, w którym możecie trzymać karty, no i kod, tak jak zwykle do TCG. Ale sam zestaw będzie jeszcze dostępny pod formą ekskluzywną, gdzie zamiast 8 boosterów dostaniecie ich 10, dostaniecie dodatkowe 65 koszulek z Lugią i metalową monetę z Alolan Vulpixem. Następnym, również ciekawym zestawem, gdzie możecie kupić karty, jest to Build and Battle Stadium. Zawierać on będzie dwa Build and Battle boxy. W każdym Build and Battle boxie będą 4 boostery oraz oczywiście 40 kart. I to będą dwa takie Build and Battle boxy. Oczywiście jedna z czterech promo cardów, które widzicie na ekranie. 4 wolne boostery, razem będzie ich 12. Znaczniki obrażeń, oczywiście moneta do rzucania i dwa znaczniki. Oraz samo pudełko, które też widzicie na ekranie. Taką może trochę mniej popularną u nas formą zakupu są też takie mini portfolia, mini takie klaserki. Czyli to jest po prostu jeden mini klaser i jedna paczka. Są one fajne do zbierania kart. Nie bierzemy dużo tych kart, a chcemy mieć je tematycznie posegregowane. Są one bardzo fajną opcją. I mamy oczywiście boostery, booster boxy, czyli jeden booster box zawiera 36 boosterów. Jest to dobra opcja dla osób, które składają się właśnie w kilka osób na karty, bo wtedy możemy dostać w dosyć dobrej cenie te boostery. Jeszcze zamiast zwykłych boosterów mamy sleeve'y, czyli boostery w takich kartonikach, przez co trudniej je podrobić. To jest takie dobre zabezpieczenie, jeśli nie wiemy, skąd brać karty. I taki zestaw sleeve'ów nie wynosi on 36, tak jak w przypadku booster boxa, tylko 24. Przez co też taniej możemy kupić te karty. Same Build and Battle Boxy, które właśnie dostajemy w Build and Battle Stadium, możemy kupić w zestawie, który zawiera 10 tych Build and Battle Boxów. Jest to fajna opcja, jeśli chcemy wejść w uniwersum Pokemonów i grać, przez co dostajemy już gotowe zestawy, które są skomponowane tak, żebyśmy mogli zacząć ze znajomymi. No i to tyle z tej serii. Sama seria jest dosyć ciekawa. W następnych materiałach będziemy chcieli skupić się na top 10 najładniejszych kart właśnie z tej serii.
Postaramy się zrobić dla Was materiał też, który będzie opisywał najlepsze Pokemony pod względem ataków. Piszcie Wasze propozycje w komentarzach, z chęcią je przeczytamy i postaramy się do nich odnieść i nagrać takie materiały. Na razie dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych materiałach.